Nigdy nie wyobrażał sobie, że życie skrywa tak stary, tak głęboko ukryty sekret, który będzie w stanie zburzyć każdą pewność, na której opierał swój świat. Możesz to dostrzec teraz, kiedy milczenie staje się ciężkie, kiedy spokój, który wydawał się stabilny, nagle przerywa niespodziewane objawienie. Nie ma sposobu, by pozostać tym samym. Ten sekret nie przychodzi z zapowiedzią. Nie puka do drzwi łagodnie. On eksploduje, przebija się, rozrywa niewidzialną skórę pewności i zmusza cię do odczuwania wrażliwości, która zawsze tam była, ale którą wolałeś zignorować. Ktoś kochał cię w cieniu. Ktoś kochał cię w milczeniu, w cieniu, w miejscu, gdzie głos nigdy się nie ujawnił. Miłość, która pozostała niewidoczna, ale nie nieistniejąca. Bo ukryta miłość nie przestaje być miłością. Pulsuje w ciszy, kształtuje powietrze, tworzy nieuchwytne, ale realne obecności. I nagle, kiedy ta ukryta miłość staje się widoczna, twoje życie nigdy już nie może być takie samo. Czy zauważyłeś, jak wiele historii działo się, nawet gdy o nich nie wiedziałeś? Jakby twoje życie było tylko widoczną powierzchnią, podczas gdy pod nią płynął sekretny rzeka, niosąca pragnienia, bóle i oczekiwania? To jest moment, w którym rzeka się objawia. Czujesz, jakby zabrano ci grunt pod nogami, jakby każdy gest z wczoraj został zanieczyszczony nową interpretacją. Każde spojrzenie zyskuje inny ciężar, każda cisza nabiera innego tonu. Zaczynasz na nowo odwiedzać wspomnienia z innymi oczami, a wszystko wydaje się rozpadać. On cię kochał, a ty nie wiedziałeś. A może w głębi duszy wiedziałeś, ale wolałeś tego nie dostrzegać. Są momenty, w których ludzkie serce wybiera ignorować znaki w celu ochrony, z powodu strachu, albo po prostu dlatego, że nie jest gotowe. Ale znaki były tam. Małe gesty, przerwy obecności, które nie miały sensu, pamiętasz? Kiedy milczał, podczas gdy wszyscy rozmawiali, kiedy oferował pomoc bez wyraźnego powodu, kiedy jego wzrok zdawał się zatrzymywać na tobie o sekundę dłużej niż powinien. Teraz, gdy sekret został ujawniony, wszystko pasuje do siebie, ale również wszystko się rozpada. Bo ujawnienie niesie ze sobą ciężar, który nie jest łatwy do uniesienia. Dlaczego ta miłość była ukryta przez tak długi czas? Dlaczego teraz? Dlaczego w ten sposób, który odbiera ci spokój, który uważałeś za pewny? Co jeszcze jest ukryte w cieniach? Może najtrudniejsze nie jest uświadomienie sobie tajemnej miłości, ale uświadomienie sobie samego siebie. Odkrycie, że nie dostrzegałeś tego, co było przed twoimi oczami. A jeśli tego nie zauważyłeś, ile innych rzeczy wciąż nie dostrzegasz? To tutaj strach rośnie. Nie tylko strach przed innym, ale strach przed własną ślepotą. Zaczynasz się zastanawiać, ile razy byłem obecny, nie będąc naprawdę tam.
Ile miejsc odwiedziłem zaledwie w połowie, wierząc, że widzę wszystko, ale dotykając tylko powierzchni? Ten strach jest dewastujący, rujnuje powoli, ponieważ boisz się nie tylko prawdy, która została ujawniona, ale boisz się prawd, które wciąż pozostają ukryte. Czy kiedykolwiek to przeżyłeś? Czy kiedykolwiek poczułeś, że ziemia drży pod twoimi stopami, ponieważ odkryłeś coś, co zawsze tam było, ale nigdy tego nie dostrzegłeś? Jeśli już to przeżyłeś, powiedz: musiałem to usłyszeć. Uświadomienie sobie jest bolesne, ale jest także wyzwalające. Miłość, która była ukryta, nie była iluzją. Była prawdziwa. Była obecna w zakamarkach twojego życia. Świadczyła o każdej chwili w milczeniu, podczas gdy ty wierzyłeś, że jesteś sam. A teraz przychodzi świadomość. Nigdy nie byłeś tak samotny, jak ci się wydawało. Ale jednocześnie ta ujawniona prawda stawia niewygodne pytania. Co teraz zrobić z tą miłością? Jak patrzeć na niego, nie czując ciężaru straconego czasu? Jak związać się z kimś, kto kochał cię w milczeniu, podczas gdy ty szedłeś, nie zdając sobie z tego sprawy? Prawda nie przynosi tylko pocieszenia. Ona także rani, bo razem z odkrytym uczuciem przychodzi poczucie winy. Pojawia się uczucie niewdzięczności. Pojawia się świadomość, że być może ignorowałeś spojrzenia, które prosiły o uznanie, gesty, które prosiły o odpowiedź, milczenia, które krzyczały o uwagę. A teraz? Co z tym zrobić? To tutaj stajesz przed wyborem. Wyborem, który nie jest lekki ani prosty. Możesz zdecydować się otworzyć na tę miłość, pozwalając jej się ujawnić po tak długim czasie. Lub możesz zdecydować się na oddalenie, uznając jej wartość, ale nie pozwalając jej zajmować centralnego miejsca w twoim życiu. Obydwa wybory bolą, bo nie ma drogi, która nie niosłaby ze sobą blizn. Jeśli przyjmujesz, niesiesz ciężar straconego czasu. Jeśli odrzucasz, nosisz poczucie winy za odrzucenie czegoś tak głębokiego. Ale może prawdziwe pytanie nie dotyczy wyboru dla drugiego. Może dotyczy wyboru dla samego siebie. Wybór, by spojrzeć w głąb siebie i dostrzec, dlaczego ten sekret tak bardzo poruszył cię. Dlaczego był w stanie zerwać twoją wewnętrzną równowagę. Dlaczego ujawnienie dotknęło nie tylko umysłu, ale również serca, kości, duszy. To dlatego, że w głębi duszy ty także coś ukrywałeś. Ty także żyłeś w cieniu samego siebie. Ty także unikałeś zauważenia tego, co teraz staje się niemożliwe do zignorowania. A może to jest najbardziej transformująca część. Jego sekret ujawnia twój własny sekret. Ukryta miłość, którą nosił, staje się lustrem dla miłości, którą unikałeś dostrzegać w sobie. Cisza, przerwa, oddychaj. Wpływ nie dotyczy tylko niego. Dotyczy ciebie, twojego życia. Niewidzialnych warstw, które teraz zaczynają się odsłaniać. I w tym momencie zadajesz sobie pytanie, jak daleko jeszcze życie pokaże mi to, czego nigdy nie dostrzegłem?
Od chwili, gdy sekret wybucha, nic już nie wydaje się bezpieczne. To, co wcześniej było spokojne, teraz jest niepokojem. To, co wcześniej było jasne, teraz jest mętne. Umysł stara się zorganizować, ale serce nie pozwala, bo nie chodzi tylko o informacje, chodzi o wpływ, chodzi o ranę i ujawnienie w tym samym czasie. Czy zauważyłeś, jak są wydarzenia, które dzielą linię czasu na dwie części? Jest wcześniej i później. I nigdy więcej nie będzie można wrócić do wcześniej. To jest jeden z nich. Ukryta miłość, która teraz wychodzi na jaw, tworzy podział w tobie. Niewidzialny, ale absolutny punkt zwrotny. A gdy patrzysz na niego teraz, nie widzisz tylko, kim on jest. Widzisz także, kim byłeś, gdy nie wiedziałeś. To tak, jakby dwie wersje ciebie samego stawały do konfrontacji. Wersja, która żyła w ignorancji i wersja, która teraz niesie ciężar ujawnienia. Ten szok rodzi pytania, które nie milkną. Jak to się stało, że nie zauważyłem tego wcześniej? Co jeszcze jest ukryte? Co we mnie uniemożliwiło mi dostrzeganie? Możesz sądzić, że te pytania dotyczą niego, ale w rzeczywistości dotyczą ciebie. Jego sekret tylko zapalił latarkę, która oświetla twoje własne cienie. Trudno zaakceptować, że to, co najbardziej boli, nie jest tym, co on ukrywał, ale tym, czego nie dostrzegałeś. Niewidzialna ślepota, brak uwagi, zaniedbanie własnej percepcji. To jest chwila, w której musisz głęboko odetchnąć i zrozumieć. Życie nigdy nie ujawnia niczego bez celu. To, co przychodzi teraz, ma na celu przesunąć cię do przodu, zniszczyć wewnętrzne struktury, które już nie służą. Sprawić, byś stał się kimś bardziej przebudzonym, bardziej obecnym, bardziej uważnym. Czy dostrzegasz to? Dostrzegasz, że w głębi serca ukryta miłość nie była tylko jego sekretem, ale wezwaniem do obudzenia się. Może to jest prawdziwy powód tak dużego wstrząsu. Bo nie chodzi tu o platoniczną miłość skrywaną w milczeniu. Chodzi o wiadomość od życia dla ciebie. Wiadomość mówiąca: patrz głębiej. Słuchaj ciszy. Rozpoznaj znaki, które ignorujesz. A kiedy to zrozumiesz, zaczynasz dostrzegać inną wymiar objawienia. Tak, kochał cię w milczeniu, ale co ważniejsze, jego milczenie próbowało cię czegoś nauczyć. Lekcji, którą tylko teraz możesz przyjąć. To, co dla ciebie robił, nie było jedynie ludzkim gestem, było także znakiem duchowym. To było życie próbujące się zbliżyć, próbujące pokazać, że nic nie umyka uwadze, nawet kiedy myślisz, że umyka. Czy kiedykolwiek to poczułeś? Czy doświadczyłeś chwili, w której coś pozornie zwyczajnego przemieniło się w znak? To spojrzenie, to milczenie, ten szczegół, który wydawał się nieistotny, ale nagle okazał się wiadomością?
To jest ten sam ruch teraz, tylko powiększony, tylko głęboki, tylko niemożliwy do zignorowania. I w miarę jak pozwalasz tej percepcji wkroczyć, zaczynasz dostrzegać, że sekret nie został ujawniony, aby cię zniszczyć. Został ujawniony, aby zbudować na nowo, aby przeorganizować twój sposób postrzegania życia, aby rozszerzyć twoją wizję samego siebie, ale to oczywiste. Odbudowa dzieje się tylko po zniszczeniu. Dlatego to boli. Dlatego czujesz, jakbyś tracił równowagę, bo stare fundamenty są rozkładane, aby nowe mogły się narodzić. On zawsze tam był, zawsze obecny, zawsze patrzący, zawsze troszczący się w milczeniu. Nie widziałeś, ale otrzymywałeś. Nie rozumiałeś, ale byłeś wspierany. A teraz, gdy świadomość nadchodzi, wdzięczność także wdziera się do twojego serca. Wdzięczność trochę zagmatwana, prawda, bo miesza się z poczuciem winy i bólem. Ale mimo wszystko wdzięczność. To w tym momencie zaczynasz przypominać sobie sceny, które wcześniej wydawały się banalne. Pamiętasz ten dzień, kiedy wszyscy odeszli, a on został? Pamiętasz ten moment, kiedy twój ból wydawał się niewidzialny dla świata, ale on w milczeniu zdawał się rozumieć? Pamiętasz tę pomoc, która została zaoferowana, zanim nawet o nią poprosiłeś? Wszystko wraca, wszystko się reorganizuje i w tej reorganizacji całe twoje życie się przerysowuje. Co jeszcze pominąłeś? Co jeszcze było przed tobą przez cały ten czas, ale dopiero teraz zaczyna się ujawniać? To pytanie jest niebezpieczne, ale konieczne, ponieważ otwiera przestrzeń na podróż, która wykracza poza niego. Sięga do samego centrum ciebie, do najbardziej intymnego miejsca, w którym skrywasz sekrety nawet przed samym sobą. Czy masz odwagę spojrzeć w to miejsce? Jeżeli tak, to jego sekret spełnił swój cel, ponieważ miłość w milczeniu nie dotyczyła tylko jego miłości do ciebie. Również chodziło o nauczenie cię, jak kochać samego siebie. Nauczenie cię dostrzegać siebie. Nauczenie cię rozpoznawania, że w twojej własnej duszy są głębokości, które pozostają ukryte, aż do momentu, gdy jakiś impuls je ujawni. I głęboko w sobie zaczynasz to rozumieć. Prawdziwy sekret nie dotyczył tego, co on ukrywał. Prawdziwy sekret to to, co ty ukrywałeś przed sobą. Ta świadomość jest brutalna. Dzieli cię na pół. Ponieważ nikt nie lubi przyznać, że żył w znieczuleniu, rozproszeniu, nieświadomości, ale dokładnie to życie pokazuje teraz. I nie ma powrotu. Objawienie to nie tylko fakt, to portal. A kiedy go przekroczysz, nigdy już nie będziesz takim samym człowiekiem. Czy to czujesz, czy to ma sens do tej pory? Jeśli tak, napisz tak poniżej. Po objawieniu wszystko staje się lustrem. Nie ma już neutralności w szczegółach. Każde wspomnienie wraca jako refleks, domagając się nowej interpretacji. Zaczynasz ponownie odwiedzać stare rozmowy, zapomniane gesty, milczenia, które wcześniej wydawały się zwyczajne. Teraz każde z nich niesie ze sobą inny ciężar. Jego spojrzenie nigdy nie było tylko spojrzeniem.
Jego milczenie nigdy nie było tylko brakiem słów. Jego obecność nigdy nie była tylko przypadkiem. Teraz dostrzegasz, że całe życie było pełne znaków. Sekret nie był ukryty z braku wskazówek, ale z braku postrzegania. A to odkrycie wyżyna głęboko, ponieważ pokazuje, że nie tylko nie wiedziałeś, nie chciałeś wiedzieć. To jest moment, w którym rozumiesz, jak bardzo ludzkie serce się chroni. Umysł tworzy filtry, mury, zasłony. Myślisz, że żyjesz świadomie, ale w rzeczywistości chronisz się przed zbyt dużym widzeniem, ponieważ zbyt duże widzenie boli, wymaga wyborów, wymaga odpowiedzialności, a kiedy ktoś kocha cię w milczeniu, ta cicha miłość staje się nie do zniesienia, ponieważ ujawnia twoje własne ograniczenia, pokazuje, jak bardzo nie jesteś jeszcze gotów, by przyjąć to w pełni. Dlatego sekret pozostał ukryty. Nie dlatego, że nie było znaków, ale dlatego, że nie byłeś jeszcze w stanie spojrzeć. Teraz tak. Teraz nadszedł czas. Teraz wpływ objawienia otwiera coś w tobie. A to, co się otwiera, to nowe miejsce. Głębokie, niebezpieczne, ale niezbędne. Niebezpieczeństwo tkwi w braku równowagi. Kiedy prawda eksploduje, możesz się zgubić. Możesz popaść w skrajności, winę, złość, ucieczkę. Możesz chcieć całkowicie się od niego oddalić, aby nie musieć radzić sobie z ciężarem tego, co czujesz. Albo możesz chcieć zanurzyć się w to desperacko, jakbyś chciał nadrobić utracony czas. Jednak żadna z tych skrajności nie wspiera transformacji. To, co wspiera, to obecność. To zdolność pozostania w trakcie wpływu, bez chowania się, bez ucieczki, bez biegu. I to jest najtrudniejsza część. Ponieważ ludzki instynkt to ucieczka przed bólem. Ale życie wzywa do przeciwieństwa. Pozostaw, czuj, słuchaj, dostrzegaj. W tym momencie zaczynasz słyszeć rzeczy, których nigdy wcześniej nie słyszałeś. Jego milczenie zaczyna mówić. Wspomnienia zaczynają uczyć. Przeszłość, która wydawała się zamknięta, zaczyna otwierać się jak nowa książka. A każda strona ujawnia nie tylko kim był, ale kim byłeś i kim się stajesz. To dziwne, prawda? Jak ta sama historia może całkowicie zmienić sens, gdy ujawnia się ukryty szczegół. To jak oglądanie tego samego filmu po raz drugi, ale teraz, znając sekret zakończenia. Wszystko nabiera innego tonu, wszystko się reorganizuje, a ta reorganizacja wpływa na ciebie na głębokich poziomach. Ponieważ nie zachodzi tylko w umyśle, zachodzi w ciele. Czujesz to w kościach, czujesz to w oddechu, czujesz przyspieszone bicie serca, gdy przypominasz sobie momenty, które wcześniej nie miały znaczenia. To pokazuje, że wpływ nie jest tylko psychologiczny, jest duchowy.
Przechodzi przez niewidzialne wymiary. Budzi cię do czegoś większego niż relacja z nim. Budzi cię do twojej własnej relacji z niewidzialnym. Niewidzialne zawsze było tam, ale teraz nie możesz już tego ignorować. Teraz dostrzegasz, że żyjesz otoczony obecnościami, znakami, milczeniem, które mówi i że twoje życie nigdy nie było tylko tym, co widziały twoje oczy. To jest ukryty dar w bólu. Objawienie nie przyniosło tylko dyskomfortu, przyniosło wizję, a wizja jest niebezpieczna, ale jest także mocą, ponieważ ten, kto widzi, nie może już się oszukiwać. Ten, kto widzi, musi podjąć decyzję. I tu się teraz znajdujesz, przed decyzją, jak poradzić sobie z tą nową percepcją. Możesz próbować udawać, że nic się nie zmieniło, podążać naprzód, jakby to była tylko niewygodna prawda, która szybko przeminie. Ale wiesz, że nie przeminie, ponieważ już weszła w ciebie. Albo możesz zdecydować się chodzić w świetle tej wizji, nawet nie wiedząc, dokąd to zaprowadzi. Wybierasz życie z bardziej otwartymi oczami, uważniejszym sercem, głębszą obecnością. Ta droga jest ryzykowna, wymaga odwagi, wymaga oddania, wymaga gotowości, aby zrzucić stare nawyki rozproszenia, ignorancji, powierzchowności. Wymaga, abyś zaakceptował, że nigdy więcej nie będziesz żyć w znieczuleniu. Czy przyjmujesz to zaproszenie? Jeśli zaakceptujesz, objawienie staje się portalem i przekraczasz go, a po drugiej stronie zaczyna się rodzić bardziej świadome życie. Życie, w którym nie tylko oddychasz, ale dostrzegasz powietrze. Nie tylko idziesz, ale czujesz ziemię. Nie tylko współżyjesz, ale zauważasz duszę wokół. To jest przebudzenie. Przebudzenie, które nie zaczęło się dzisiaj, ale dzisiaj staje się niezaprzeczalne. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś takiego przebudzenia? Chwili, w której uświadomiłeś sobie, że życie już nigdy nie będzie takie samo? Jeśli tak, podziel się w komentarzach jednym słowem, które definiuje ten moment. To jest ten moment, w którym rozumiesz, że ból i objawienie idą w parze. Tajemnica kogoś może stać się kluczem do twojej własnej transformacji. I chociaż boli, chociaż myli, chociaż burzy, to także wyzwala. A to wyzwolenie jest przerażające, ponieważ równocześnie, otwierając ścieżki, niszczy również wymówki. Nie możesz już więcej powiedzieć, że nie wiedziałeś. Nie możesz udawać, że nie widziałeś. Teraz wiesz, teraz widziałeś, teraz dostrzegłeś. A ta percepcja zmienia wszystko. Teraz, gdy wszystko zostało ujawnione, już dostrzegasz, że nie ma powrotu. Tajemnica nie dotyczyła tylko niego, dotyczyła ciebie. Dotyczyła twojej zdolności dostrzegania, twojego sposobu, w jaki odnosisz się do niewidzialnego, do ciszy, do tego, co wydawało się nieistotne. Życie wykorzystało jego miłość jako lustro. A w tym lustrze widziałeś nie tylko, kim on był, ale kim ty odmawiałeś bycia. Od tego momentu nic więcej nie może być ignorowane, ponieważ twoje oczy zostały otwarte. Nie jesteś już taki sam.
I być może to jest największy prezent ukryty w bólu. Zrozumieć, że objawienie, które niszczy, jest również tym, które budzi. Teraz masz przed sobą zaproszenie. Żyć dalej w sposób nieuważny, udając, że nic się nie zmieniło ci lub zaakceptować, że wpływ otworzył portal. I przekroczyć ten portal, nawet nie wiedząc, co czeka po drugiej stronie. Jeśli to tobą poruszyło, napisz tutaj na dole, musiałem to usłyszeć. Zachowaj tę prawdę. Gdy życie wydobywa na światło dzienne sekret, nie robi tego, aby zranić. To po to, aby wyzwolić. To po to, aby wyrwać cię z miejsca, w którym byłeś uwięziony. To po to, abyś zrozumiał, że dzieje się znacznie więcej, niż twoje oczy są w stanie zobaczyć. Czy czujesz, że jesteś gotowy, aby pójść dalej? Jeśli ten film cię poruszył, następny poruszy cię jeszcze bardziej. Pokazuje, co się dzieje, gdy prawda eksploduje. Kiedy życie zaczyna wymagać decyzji, na które nikt nie jest gotowy. Kliknij tutaj i podążaj ze mną. Ta rozmowa się nie kończy.